Minął kolejny tydzień wojny na Ukrainie, zatem czas na następny materiał z podsumowania całego konfliktu, jak i wydarzeń z nim związanych. Ja jestem Grzechu czterdzieści i zapraszam do wysłuchania mojego reportażu. Przy czym zaczniemy go od gospodarki, potem przejdziemy do geopolityki, zaś na działaniach frontowych zakończymy. Zatem zaczynajmy. A jako pierwszy weźmiemy na tapet temat migracji ludności napływowej w Unii Europejskiej. Co ciekawe, w czwartek rządy Holandii, Danii i Włoch przygotowały szczyt w Brukseli, na którym państwa członkowskie zrzeszenia, w tym Polska, omawiały, jak uporać się z zaistniałym problemem. Przypominam, że narody takie jak Włochy, Francja, Niemcy czy Szwecja nagle po wielu latach prowadzenia polityki otwartych granic zdały sobie sprawę, że pomysł nie działa, gdyż ludność z Bliskiego Wschodu i Afryki nie chce się integrować kulturowo, ani asymilować z rdzennymi mieszkańcami Europy na Starym Kontynencie. Wzrosły wskaźniki bezrobocia, programy socjalne i przestępczość, zaś narody Zachodu wpadły na pomysł masowego przesiedlenia przedmiotowych grup ludzkich, czyli tak zwanej relokacji na tereny wschodu, między innymi właśnie do Polski. Ale to już wiemy, o tym już wspominałem. To, co się dzieje obecnie, to nieustające deklaracje polskiego premiera Donalda Tuska w tej sprawie, który oznajmił, iż, cytuję, Polska nie będzie respektować i wdrażać europejskich pomysłów godzących w bezpieczeństwo kraju, takich pomysłów jak unijny pakt migracyjny. Koniec cytatu. Dlaczego o tym bezustannie wspominam? Bowiem w dalszym ciągu deklaracje mają się nijak do słów Ursuli von der Leyen, która cały czas oświadcza i w czwartek także to podkreśliła, że Polska musi uznać pakt i że go uzna, zaś jego wdrożenie w życie zostanie wręcz przyspieszone względem początkowych założeń. I prawdopodobnie wiecie, do czego tutaj biję. Albo Donald Tusk wchodzi w ogromny konflikt ze swoimi znajomymi z Brukseli, co byłoby awangardą, albo mamy tutaj do czynienia z politycznym teatrzykiem, gdzie premier się wypiera, a potem i tak zrobi co trzeba, zasłaniając się koniecznością wypracowania kompromisu. Ja niestety bardziej obstawiam to drugie, dlatego też od tygodni usilnie podkreślam, że Donald Tusk cały czas idzie w zaparte, twierdząc, że, cytuję, ani jeden migrant z Bliskiego Wschodu nie zostanie relokowany na nasze ziemię. Koniec cytatu. No cóż, czas pokaże, a naród powinien rozliczyć. To, co jednak już teraz udało się osiągnąć, to zawieszenie przepisów dotyczących tak zwanego prawa do azylu, na mocy których polski rząd miał obowiązek przyjmować grupy koczowników z białoruskiej granicy, jeśli ci określali, iż uciekają przed rządem owego kraju.
Obecnie prawo do azylu zostało po prostu zawieszone. Nie musimy otwierać granic przed nikim. Powyższe zaś podyktowane było faktem, iż wśród migrantów znajdują się także rosyjscy agenci, mający na celu destabilizację europejskich gospodarek, a także ludzie działający planowo i z premedytacją, nie mający związku z jakimikolwiek represjami. Nie zmienia to jednak faktu, że jak podkreślił rząd Niemiec, kraj wchłonął dotąd co najmniej czterdzieści tysięcy osób, które nie są uprawnione do przebywania na jego terytorium. Problem w tym, że zgodnie z przepisami podobna sytuacja uprawnia Bundestag do wydalenia tych osób na terytorium państwa, z którego oni przybyli, państwa, którym w tym przypadku jest Polska. I teraz powołam się na oświadczenie polskiego Ministerstwa Spraw Zagranicznych, które określiło, iż Niemcy już teraz masowo cofają podobnych ludzi na nasze ziemię, a robią to zgodnie z prawem w ramach tak zwanego porozumienia dublińskiego lub też alternatywnie w ramach tak zwanej procedury readmisyjnej, przy czym nasza Straż Graniczna już ma mieć z tym problemy. Od siebie tutaj dodam nieco uszczypliwie, że pięknie działa ta europejska wspólnota, nieprawdaż, gdzie jeden kraj tworzy problem, a potem wypycha go poza granicę, zrzucając na barki drugiego bratniego kraju. Taka to forma postrzegania bratnich narodów jest nam doskonale znana, a wyznaczana była poprzez symbole sierpa i młota. Wracając jednak do migracji, kolejny naród określił, iż dotychczasowa polityka była błędem i należy diametralnie zmienić przepisy prawa w jej kwestii, a powołuje się tutaj na wypowiedź premiera Portugalii Luisa Montenegro. W podobnym tonie wypowiedziała się także premier Włoch Giorgia Meloni, iż, cytuję, konieczna jest normalizacja stosunków politycznych Unii Europejskiej z Syrią i rozpoczęcie masowego odsyłania Syryjczyków z powrotem do swojego kraju. Koniec cytatu. Proszę, jak to się nagle Europa obudziła. Kolejny ciekawy temat to referendum wyborcze przeprowadzone na terytorium Mołdawii. Co ciekawe, w kraju wraz z kartami wyborczymi rozdawano także obywatelom formularz z zapytaniem o akcesję kraju do Unii Europejskiej. Co ciekawsze, wyniki są pół na pół, to znaczy około pięćdziesiąt procent jest za, jak i przeciw podobnej inicjatywie, co jest o tyle groteskowe, że to właśnie Unia straciłaby na podobnym działaniu, bowiem zgodnie z założeniem polityki spójności zrzeszenie musiałoby dążyć do wyrównania poziomu życia na terytorium państw członkowskich, a Mołdawia, jakby to delikatnie powiedzieć, znacząco odstaje od naszych standardów i obecnie jest najbiedniejszym krajem kontynentu. Zaraz po Ukrainie, mimo wszystko zarówno Unia Europejska, jak i rząd Federacji Rosyjskiej określiły, że referendum było niewiarygodne, gdyż przeciwna strona maczała w nim palce i zaburzyła Wyniki. Następna sprawa to rosyjski gaz. Jak poinformował dyrektor Polskiej Organizacji Gazu Płynnego Bartosz Kwiatkowski, obecnie udział rosyjskiego gazu L P G w ogólnym imporcie naszego kraju spadł do poziomu pięćdziesięciu trzech procent, zaś w listopadzie wyniesie on planowo zaledwie trzydzieści procent, co oznacza, że wreszcie nastąpi wyraźny spadek handlowy z Federacją Rosyjską. Oczywiście spadek na rzecz Szwecji, bowiem to ona stała się głównym beneficjentem podobnych zawirowań. I powołam się tutaj na cytat, cytuję. W sierpniu polscy przedsiębiorcy sprowadzili do Polski stamtąd siedemdziesiąt pięć tysięcy ton L P G. To najmniejszy wolumen gazu od maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, o jedną czwartą mniej niż w lipcu. Słowem, tendencja spadkowa utrzymuje się od dłuższego czasu. Jak określił Kommiersant, powołując się na posiedzenie Rady Unii Europejskiej do spraw energii w Luksemburgu, obecnie Komisja Europejska współpracuje z krajami członkowskimi, aby do stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku import L P G do zrzeszenia wyniósł zero metrów sześciennych, przy czym kraje w dalszym ciągu najsilniej uzależnione od paliwa ze wschodu to Austria, Węgry, Słowacja i Czechy, choć niebawem nie będą one miały dostępu do gazu, bowiem wraz z końcem bieżącego roku rozwiązaniu ulegnie umowa tranzytowa na gaz pomiędzy Federacją Rosyjską a Ukrainą. Jak przekazał rząd w Kijowie, nie ma i nie będzie planów na odnowienie podobnej umowy. Od siebie dodam, iż głównymi dostawcami paliwa gazowego na stary kontynent stały się Stany Zjednoczone i Norwegia, posiadające kolejno trzydzieści cztery i osiemnaście procent udziału w rynku. Kolejna sprawa to sankcje i wsparcie. Wielka Brytania nałożyła w czwartek sankcje na osiemnaście tankowców przewożących rosyjską ropę naftową i cztery przewożące rosyjski skroplony gaz ziemny. Jednostki nie będą już przyjmowane przez porty owego kraju, co jest tożsame z zakończeniem handlu. Warto tu także zaznaczyć, że Europa obłożyła już podobnymi sankcjami czterdzieści trzy tankowce Putina. Ponadto brytyjski rząd zapowiedział przekazanie Ukrainie dwóch miliardów dwustu sześćdziesięciu milionów funtów pomocy pochodzącej z zamrożonych rosyjskich aktywów. Co podkreślił sam minister obrony kraju John Healey. Stany Zjednoczone również zapowiedziały kolejny pakiet pomocowy, tym razem ma on opiewać na czterysta dwadzieścia pięć milionów dolarów, a w tym na takie sprzęty jak zestawy obrony przeciwlotniczej, taktyczne systemy obronne, systemy artyleryjskie, amunicję, tysiące pojazdów opancerzonych i setki transporterów bojowych. Jednocześnie, jak zapowiedział prezydent Joe Biden, przygotowywany jest następny pakiet o wartości ośmiuset milionów dolarów, a przeznaczony będzie na sfinansowanie produkcji dronów bojowych na Ukrainie.
To pozytywne informacje dla walczących. Z negatywnych zaś można przytoczyć oświadczenie ambasador U S A przy NATO Julian Smith, iż cytuję, NATO nie planuje w najbliższej przyszłości zaproszenia Ukrainy i stanowisko w tej sprawie jest bardzo jasne. Koniec cytatu. Co może stanowić pewien ukłon w kierunku Władimira Władimirowicza Putina, bowiem wcześniej głośno podnoszonym tematem było faktycznie przyłączenie kraju do zrzeszenia. A teraz przejdziemy do frontu wojny, ale w pierwszej kolejności tej na Bliskim Wschodzie. Walki w Libanie oraz strefie Gazy w dalszym ciągu trwają. Bombardowane są miasta, meczety, obozowiska uchodźców, szkoły i szpitale. Władze Izraela nieustannie także są oskarżane o prowadzenie celowego ludobójstwa, w obliczu czego Stany Zjednoczone postanowiły zmniejszyć dostawy sprzętu wojskowego do Hebrajczyków. I powołam się tutaj na wypowiedź szefa Pentagonu Lloyda Austina. Cytuję, choć w początkowym etapie wojny działania Izraela przyczyniły się do zwiększenia pomocy humanitarnej dostarczanej na terytorium strefy Gazy, tak obecnie sytuacja jest tragiczna. Wojska hebrajskie uniemożliwiły pomoc niesioną cywilom. W związku z powyższym, jeśli w ciągu trzydziestu dni Izrael nie podejmie szeregu konkretnych kroków, będzie to miało wpływ na politykę U S A. Ponadto, jak określił Departament Stanu, broń dostarczana ze strony Ameryki jest masowo wykorzystywana niezgodnie z prawem międzynarodowym, na co nie brak konkretnych dowodów. Kolejne zarzuty w stosunku do Izraela wystosowały kraje europejskie, narody O N Z u, między innymi Francja, które zaznaczyły, że Izrael nie istniałby, gdyby nie interwencja międzynarodowa przy jego tworzeniu, co oczywiście momentalnie skomentował Benjamin Netanjachu, mówiąc, że Żydzi nikomu nic nie zawdzięczają, nikomu nic nie są winni, zaś Ziemia Święta należy do nich nie przez rezolucję O N Z, a dzięki bohaterom, którzy zwyciężyli wojnę o niepodległość, uciekając z nazistowskiej Europy. Po których słowach buldożery hebrajskie obróciły w gruzy wieżę zwiadowczą O N Z u w Libanie, stojącą na terytorium misji pokojowej UNIFIL-u. No cóż, fascynujące jest to, jak mocno władze Izraela czują się bezkarne w polityce dwudziestego pierwszego wieku oraz to, jak Zachód wszystko puszcza owym władzom płazem. Oczywiście nikomu nie trzeba tłumaczyć dlaczego. W każdym razie wojna dalej trwa. Izrael masowo ostrzeliwuje terytoria wroga, a wróg cały czas dokonuje ataków rakietowych na Izrael. Jak potwierdził szef Ministerstwa Spraw Zagranicznych szesnastego października, zabity został Yahya Sinwar, Przywódca Hamasu, który bezpośrednio odpowiadał za atak z siódmego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. W środę ubiegłego tygodnia rzekomo udało się zlikwidować podziemne magazyny broni Hezbollahu ulokowane w Bejrucie. Ogółem jak dotąd wojsko hebrajskie miało zlikwidować dwa tysiące bojowników Hezbollahu, przy czym tysiąc dwieście od początku inwazji na Liban. Do tego organizacja terrorystyczna miała już stracić siedemdziesiąt procent swoich zapasów rakiet. Co ciekawe, kilka dni temu podjęto także kolejną próbę dokonania zamachu na premiera Izraela Benjamina Netanjachu. Tym razem jego rezydencja w Cezarei została zaatakowana dronami bojowymi, jednakże nikomu nic się nie stało, gdyż ani polityka, ani jego rodziny nie było ówcześnie w budynku. Do sprawy ustosunkował się jednak przewodniczący Knesetu Amir Ohana, mówiąc, cytuję: Stojący za organizacją terrorystyczną Hezbollah popełnił wielki błąd. Sądzę, że kiedy za to zapłacą, będą żałować, że kiedykolwiek nauczyli się puszczać samolociki z papieru, nie mówiąc już o puszczaniu dronów. Koniec cytatu. W podobnym tonie wypowiedział się sam Netanjachu, oznajmiając, że był to gigantyczny błąd i zarówno Hezbollah, jak i Iran bardzo tego pożałują. Od siebie dodam, że w czwartek Izrael miał przekazać Białemu Domowi również dokumenty zawierające warunki dyplomatycznego rozwiązania konfliktu z Hezbollahem w Libanie, co potwierdziła agencja Reutera. Problem w tym, że w ocenie strony amerykańskiej proponowane żądania są nie do przyjęcia, a obejmowały one między innymi, cytuję, zezwolenie siłom zbrojnym Izraela na zaangażowanie się w aktywne egzekwowanie prawa, aby móc upewnić się, że bojownicy Hezbollahu nie zbroją się ani nie odbudowują infrastruktury wojskowej w południowym Libanie. Izrael domaga się również, aby jego siły powietrzne miały swobodę działania w libańskiej przestrzeni powietrznej. Koniec cytatu. Słowem konkludując, domaga się uznania przez społeczność międzynarodową stałej okupacji nad obszarami drugiego kraju. Na koniec dodam, że U S A przeprowadziło naloty bombowe na magazyny wojskowe bojowników Huti z Jemenu, dokładniej pięć magazynów i baz wojskowych, które to naloty wykonano za sprawą niewykrywalnych dla radarów bombowców B dwa. A teraz przejdźmy do wojny na Ukrainie. Agencja Unian potwierdziła wcześniejsze doniesienia strony ukraińskiej, jakoby Korea Północna miała wysłać swoją armię na wojnę na Ukrainie. Jak dotąd mowa o trzech tysiącach żołnierzy z tak zwanego batalionu buriackiego, którzy już przebywają na froncie. Mimo wszystko reżim Kim Jong-una ma szkolić całą armię lądową, która do Docelowo zostanie wysłana na zachód, co potwierdził amerykański Instytut Studiów nad Wojną, powołując się tym samym na swoje źródła na Kremlu, a także Korea Południowa, powołując się na dane swojego wywiadu. Od siebie dodam, że Korea Północna prowadzi obecnie zaciąg do wojska pod szumnym hasłem walki z ogólnoświatowym imperializmem, co też może mieć związek z obecną sytuacją geopolityczną. Ogółem na froncie siły zbrojne Federacji Rosyjskiej cały czas szturmują na pozycje ukraińskie w delcie rzeki Dniepr, nieopodal Chersonia. Jednakże to odosobniony przypadek w skali południowego odcinka zmagań, gdzie na dystansie około dwustu kilometrów panuje względny spokój, to znaczy poza ostrzałami i bombardowaniami nie dochodzi do szturmów naziemnych. Znacznie gorzej wygląda jednak sytuacja w środkowym i północnym rejonie starć, gdzie zdobycze terytorialne wroga odnotowuje się w bardzo wielu miejscach, zresztą tak samo jak przez ostatnie tygodnie, a także miesiące. Tak oto armia Putina posunęła się do przodu na ziemiach za Priutnymi i przy Zolotej Niwie, przy czym obie miejscowości znajdują się już pod władaniem wroga. Kolejne postępy mają miejsce na polach za Wuchłedarem, gdzie obecnie zniwelowano już cały wypust frontowy, którym jeszcze dwa tygodnie temu było całe miasto. Niewielkie zdobycze przy Kurachowych. Ukraina cały czas szturmuje przy Selydowym, dzielnie broniąc miasta, jednakże sama osada jest coraz bardziej otaczana przez nieprzyjaciela. Zdobycze w Torecku, gdzie połowa miasta jest już w rękach Rosjan. Zdobycze przy Wierchnokamiańskich, zdobycze na drodze do Terni, niewielkie zdobycze przed Lozową i znacznie większe na południe od Stepowej Nowosilki, zdobycze na północ od Petropawliwki. Ogółem sytuacja jest oczywiście niezmiennie na niekorzyść obrońców, którzy bezustannie tracą terytoria, choć w ostatnim tygodniu nie było to tak znaczące jak w tych ubiegłych. Inaczej ma się z kolei sprawa w obwodzie kurskim, gdzie dynamika zdarzeń stała się piorunująca. Rosjanie wbili się klinem w zajęte przez Ukraińców tereny, tym samym oddziały Putina odzyskały co najmniej połowę terytorium, które jeszcze niebawem okupował Kijów, a cofanie się ukraińskich wojsk to utrata argumentu do ewentualnych negocjacji pokojowych z Moskwą, co podkreślił The New York Times. Jak podsumowali analitycy wojskowi, region kurski jest przegrany, sytuacja jest tam niezwykle ciężka. Teoretycznie wojska Ukrainy podejmują próby odzyskania swoich zdobyczy i ustabilizowania linii zmagań, jednakże wróg ma przewagę liczebną. Od siebie dodam, że Rosja zebrała na tym odcinku frontu pięćdziesięciotysięczną armię.
I jeśli Zełenski nie wycofa swoich sił w porę, to istnieją spore szanse na to, że zostaną one okrążone na terytorium wroga. Tutaj mogę dodać informację opublikowaną przez samo Ministerstwo Obrony Federacji Rosyjskiej, iż rzekomo od początku ukraińskiej ofensywy w obwodzie kurskim Kijów miał stracić dwadzieścia pięć tysięcy czterystu żołnierzy, sto sześćdziesiąt dziewięć czołgów, osiemdziesiąt cztery bojowe wozy piechoty, sto trzy transportery opancerzone, dziewięćset siedemdziesiąt siedem innych pojazdów opancerzonych, dwieście szesnaście zestawów artyleryjskich, trzydzieści osiem wyrzutni rakiet i dziewięć zestawów przeciwlotniczych. Nie wiadomo, na ile podobne dane są wiarygodne, jednakże taka informacja jest publicznie emitowana w rządowej telewizji Kremla. Ogółem Ukraina stara się także w dalszym ciągu zagrozić miękkiemu podbrzuszu ekonomicznemu wroga, niszcząc w dalszym ciągu jego magazyny i fabryki. Tutaj do szczególnych akcji należy zaliczyć chociażby wysadzenie zakładów zbrojeniowych Swierdłowa w Niżnym Nowogrodzie, które dotąd specjalizowały się w produkcji materiałów wybuchowych, a także atak na fabrykę Kremnyj E jeden produkującą mikroelektronikę w Briańsku. Mimo wszystko to stanowi kroplę w morzu rosyjskiej machiny wojennej. I na koniec raport strat. Zgodnie z danymi opublikowanymi przez Kijów od dnia dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Rosja miała stracić na Ukrainie około sześćset osiemdziesiąt tysięcy dwieście trzydzieści żołnierzy, dziewięć tysięcy siedemdziesiąt jeden czołgów, osiemnaście tysięcy sto siedemdziesiąt pięć pojazdów opancerzonych, dziewiętnaście tysięcy pięćset osiemdziesiąt dziewięć zestawów artyleryjskich, tysiąc dwieście trzydzieści dwa wyrzutnie rakiet, dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć zestawów przeciwlotniczych, trzysta sześćdziesiąt dziewięć samolotów, trzysta dwadzieścia dziewięć śmigłowców, siedemnaście tysięcy trzysta trzydzieści trzy bezzałogowe statki powietrzne, dwa tysiące sześćset dwadzieścia cztery pociski manewrujące, dwadzieścia osiem jednostek nawodnych, jeden okręt podwodny, dwadzieścia siedem tysięcy trzydzieści cztery pojazdy, w tym cysterny, trzy tysiące czterysta siedemdziesiąt dziewięć jednostek sprzętu specjalnego. I to w zasadzie tyle. Konkludując, sytuacja niezmiennie od wielu tygodni, a wręcz miesięcy jest po prostu zła. Ukraina sprawia wrażenie niezdolnej do obrony własnych pozycji przez dłuższy czas, a co dopiero mówić o wypracowaniu jakiegokolwiek kontrataku czy kontrofensywy. Rosja zaś produkuje i werbuje coraz więcej, więc interesem Zachodu i jak tuszę także Kijowa powinno być jak najszybsze podpisanie porozumienia pokojowego, póki jeszcze ten Zachód dysponuje jakimikolwiek dźwigniami negocjacyjnymi.
Zresztą mogę tutaj powołać się na tajne dokumenty niemieckiego wywiadu, które miały spowodować decyzję o wycofaniu się ze wsparcia Kijowa ciężkim sprzętem. Dokumenty teoretycznie nie są jawne, ale poszczególne agencje prasowe powołują się na ich zapisy, opierając się na swoje źródła informacji. Rzekomo ma z nich wynikać, iż, cytuję: Ukraina nie jest zdolna do zwyciężenia lub nawet opanowania obecnego konfliktu zbrojnego. Federacja Rosyjska rekompensuje swoje straty frontowe z nawiązką, podczas gdy Kijów nie zmobilizował wystarczającej liczby nowych żołnierzy, aby zrekompensować straty i zbudować rezerwy. Z kolei nowo wprowadzone zasady mobilizacji będą miały wpływ dopiero pod koniec lata, ponieważ nowi żołnierze muszą najpierw zostać przeszkoleni. Obecna defensywna postawa Ukrainy i związane z nią działania opóźniające powodują, iż należy się spodziewać poważnych strat terytorialnych kraju w nadchodzącym czasie. Koniec cytatu. I niech ta mało pozytywna konkluzja będzie stanowiła podsumowanie owego klipu filmowego. Na dziś ode mnie to tyle, więcej informacji dla Was nie mam. Jeżeli uważacie, że materiał był ciekawy i wartościowy merytorycznie, zachęcam do wsparcia mojej działalności na YouTubie albo bezpośrednio poprzez Patronite'a i innymi metodami. Serdecznie również dziękuję za każdą złotówkę, która się tam pojawiła, albo pośrednio poprzez łapkowanie, subskrybowanie, wyświetlanie i komentowanie. Hej ludziska, cześć!